Witam Was, kochani. Słuchajcie, chyba nigdy nie nagram tego filmu z moim albumem, ponieważ przyszedł do mnie kolejny Happy Mail. Tym razem przyszedł on od Marioli. Słuchajcie, ja już tu <laughs> zaczęłam go trochę otwierać i tak boję się, czy ja tego nie przetnę. Nie, tutaj. Dobra, tu już. Tu jeszcze chyba. Ale nie, tutaj chyba nie muszę. Dobra, próbuję otwierać, słuchajcie. Zobaczymy, co tu my tu mamy. O ja pierdziu. Ojej. O pines. Ale piękny. Zobaczcie. Zobaczcie, jaki piękny tag. Ale super. Aha, tutaj jest coś w środku do mnie napisane. Ja sobie to później przeczytam. Ale piękności. Jaki śliczny. O kurczę, Mariola zatkało mnie. O Jezu. Po kolei będę wyjmować. Pff, ale jestem w szoku. Ja nie mogę. Patrzcie. Tutaj są motylki i takie metalowe. Ale to jest świetne. O kurczę, jakie to jest fajne. No, nie wiem, do czego ja to użyję, ale na pewno to będzie coś <laughs> dla mnie. Na pewno to będzie coś dla mnie, ale to jest świetne. Następne, co to jest? Kwiatuszki. O, ja nie mogę. O kurczę. Kwiatuszki. Tu już przyszło do mnie moje dziecko. Pewnie będzie mi zaraz pomagała. Ale ten jest piękny. Ale świetny. Nie, Mariola, ty... Ona chyba sama robiła te kwiatki, wiecie? Ale piękne. A te jakie fajne. Ale fajne. Super. <clears throat> No właśnie, widzicie? Pomocna dłoń. Ej, pomocna dłoń, nie zabieraj mi tam <laughs> nic.
Tak, a tu mamy jeszcze kwiatuszki. Ale piękne. Ale śliczniste. O kurczę. Czekaj, Adelina. O tutaj kładź. Ja sobie wyjmę te. A te jakie fajne. Ale świetne. Ale fajne. Nie wiem, czy wy tu coś widzicie. O tu, taka w ten, taki bukiecik. Ale świetne te kwiatki. To jest taki biały z różowym. Widzisz? No. A patrz, jaki ten jest fajny. Zobacz. Patrzcie, jaki goździk kapitalny, jak żywy. Jakie świetne. Czekaj, Adelin. A tu jeszcze są. A tak, tutaj jeszcze, przepraszam, tu dziecko mi różyczki wyjęło. Różyczki przepiękne. Powkładaj teraz tu do woreczka te kwiatuszki, dobra? A tu jakie fajne te kwiatki. O kurczę. Aleś mnie zażyła, Mariola. Ale świetne. Jakie fajne. Ale fantastyczne. No super. Poczekaj, kochanie. Już ja tu wkładam, bo widzę, moje dziecko się niecierpliwi. Zresztą tak jak ja. Weź te kwiatuszki tu na bok. Tego taga położymy tutaj, jest taki piękny. Tutaj mamy... Nie kicaj, bo mi się wszystko trzęsie. W kleju, brokat w kleju. Fioletowy. Czekajcie. To jest taki fiolecik. Wy widzicie pewnie jako niebieski. Nie, to jest fiolecik. Adelin, proszę mi tu nic nie ruszać. O, kwiatuszki, takie różyczki, ale też śliczne. Z DP Crafta. To też są z DP Crafta kwiatki. Nie rusz mi tu nic. Czekaj. Ale fajne kwiatuszki. Tak samo. O, tylko je trzeba po prostu porozkładać. Adelin, bo mi połamiesz, ale piękne. Słuchajcie, ja to będę tak odkładać, bo tu mi dziecko zaczyna wyciągać. Patrzcie, jakie fajne sztućce. Ale świetne, ale świetne te tekturki. Kapitalne. Dobrze, teraz to otworzymy. Słuchajcie, tu są kwiatki. Tu są kwiatuszki. Jezu, kochany. Ale tego jest. Matko jedyna. Czy wy to widzicie?
Jakie piękne serduszko. Błyszczące takie. To jest taka pianka. Adeline, wynocha. Tak, tu jest serduszko w serduszku. No czekaj, kochanie, ja to wyjmę. Zaraz, zaraz, myszko, będziesz pomagać. Wow. Ale świetne kwiatki.
Znowu takie same ubranko, co miałaś.
No, takie ubranko. Ale tych ubranek nigdy za dużo. No, tak, ale no, mamusia ma tylko jedno tam.
Taki sam.
Taką kurteczkę. Czy dwie? Dwie. Teraz będę miała. Fajne. Fajne te kurteczki są.
Jak paluszki. Bardziej.
Dobrze, kochanie, ale tu są jeszcze kwiatki. Patrzcie, jakie piękne kwiatki. Ale będę robić. Ale świetne. Nie mam tego modelu. Poczekaj, proszę cię. Z papieru takiego wizytówkowego to jest powycinane. Ale świetne. Wiecie co? Ona mi tutaj wszystko wyciąga. Tak, bo chcesz pomagać. Tu też są fajne kwiatki, ale śliczne. No to pomóż mi, bo mi to poleciało wszystko. Tu są jeszcze piankowe takie. Tak, różyczka jeszcze jest przepiękna. No już widać, kochanie. Wrzuć tu różyczkę z powrotem, żeby się nic nie pogubiło. Takie. Padła mi bateria, ale już jestem z powrotem. Dobra, kwiatuszki Wam pokazywałam, to je odłożymy. Następna rzecz, nie wiem co to jest. Zaraz zobaczymy, co to jest. Wow, to są naklejki. O, takie naklejeczki, kwiatuszki, śliczne te kwiatuszki są. Tu mamy jeszcze, ale fajne, <laughs> takie papierkowe guziczki, też do wycięcia. Tu jest tasiemka, tu są tasiemki w ogóle, koronka. Koroneczka bardzo ładna. Zaraz wyjmę następne. Powyjmuj tam. Ale piękne. Tu są ćwieki, ale śliczne ćwieki. Tu jest niebieska tasiemka. Poczekaj, Adeline. Ale te są fajne. To też są ćwieki. Ale super. Ale super. Jeszcze je teraz, jeszcze je zużyję, wykorzystam. Poczekaj, prosiłam. No dobrze, daj to.
Poczekaj, kochanie, włożysz to z powrotem za chwilę. Ale to jest fajne. Patrz, Adelina. Patrz, tu są serduszka. Takie serduszka. I zegarki, ale świetne. Ale świetne te zegarki. Włożysz do torebeczki z powrotem? Włóż, kochanie, o tutaj do torebeczki z powrotem, żeby nam się nie zgubiło. Proszę. Włóż tutaj, o, serduszka ja ci wrzucę, a ty wrzuć to resztę. A ja wezmę tu dalej te naklejki. Znaczy te wycinanki. Patrzcie, jakie piękne. Ale jaka boska kaczka! <laughs> Zobacz, jaka kaczka boska. Ale świetna. A tu do komunii dziewczynka i chłopczyk. O. Dziewczynka i chłopczyk. Też takie tekturki. Też mi się wszystko na pewno przyda. Czekaj, kochanie, o to wszystko włożymy razem, dobrze? To trzymaj tutaj, ja ci później dam torebkę, bo tu jeszcze jest... O, masz, to tu włóż do torebki, proszę. Tu jeszcze jest kielich. Tu jest jeszcze kielich. Do też tych tekturek. Jakie super. To powkładaj. O matko. Ojejku, czekajcie. Wezmę może najpierw te stempelki. Ale piękne stemple. Patrzcie. Ojej, tu się odbija wszystko. Tu się odbija. Zaraz spróbuję je otworzyć może, żeby się tak nie odbijały. Ale piękny stempel. No tak, ale teraz to nie widać. No nic, to może tak. Patrzcie, jakie piękne stemple. To jest wazon, a tu są bukiety kwiatów i różne kwiaty można podołączać do tego wazonu. Ale świetne. Matko kochana. Aleś mnie dziewczyno zażyła. Proszę, połóż to obok, kochanie. Tu mamy jeszcze kawałek tiulu. Taki kolor ecru. Super. O, ale liście fajne. Jakie piękne liście. Ja ich nie będę wyjmować, słuchajcie, bo się zniszczą. Boję się, bo one są bardzo delikatne. Żeby ich nie poniszczyć, bo za chwilę moje dziecko będzie chciało oglądać. Tu z wykrojnika, ale fajny wykrojnik, ale śliczny. Taka serweteczka. Świetna, ale śliczny. Ten papier jaki delikatny. Ale piękny. Kurczę, ale piękności. Tu jest alfabet.
Do powycinania kółeczka. No, świetna sprawa. <clears throat> A tu jest zielony. A chciałam Wam powiedzieć, że właśnie popsuł mi się dziurkacz, literka D. Miałam jeden, jedyny taki dziurkacz, znaczy cały alfabet to był. Każda literka osobno w dziurkaczu i ostatnio popsuło mi się D. No i jest alfabet do... <clears throat> Dokończcie sobie sami. Poczekaj, Adelina. Tutaj mamy przepiękne kokardy. To są naklejki. Serdeczne życzenia. Super. Pamiątka pierwszej komunii. Ale świetne zaproszenie. I tutaj jeszcze są do albumów komunijnych. Albo zaproszenie na pierwszą komunię. Moje dziecko skończyło 6 lat, także jeszcze jej troszkę brakuje. <clears throat> Ale na pewno wykorzystam to. Przepiękne na kartki. Czekajcie, bo to jest tak. I w tą stronę, i w tą stronę. Tutaj są fantastyczne tagi. Ale świetne. Super tagi. Połóż sobie. No i słuchajcie. Czekaj, jadę. O matko. O matko kochana. Ja to chcę delikatnie, bo jest świetna taśma. I za przykładem naszej Kasi. I ja sobie ją jeszcze wykorzystam, więc ją delikatnie ją sobie tutaj przykleję. Ja sobie ją jeszcze wykorzystam. No i papiery. Poczekaj teraz, Adelina, bo tu jest dużo papierów. O, ja nie wiem, Mariola to chyba obrabowała jakiś sklep z papierami. Patrzcie, jakie fantastyczne papiery. Ale, o kurczę, one są takie wypukłe. Widzicie? Teraz widać. One są wypukłe. Ale kapitalne. Jakie te strzałki są zawaliste. Ja się trochę hamuję przy dziecku ze słownictwem. Ale piękne. Ale super papiery. No świetne. Tu są samochodziki. Ale kapitalne. Matko kochana. Jaka piękna kartka. Uj, leci mi. Czekaj, bo rąk mi brakuje. Ja sobie tam już odłożę.
Tu są jeszcze klucze. Tu są napisy. Tutaj są aparaty. Ale to jest fajne.
Widziałam aparaty.
O matko. Później ci pokażę, kochanie, jeszcze raz. Patrzcie, jakie to jest rozkoszne. Ja nie mogę. Jak karuzela. Wiecie co? To by fajnie może wyglądało, jakby się zrobiło tego boksa i na przykład taką karuzelę w środku. I to właśnie obkleić. Ale kapitalne to jest. A to jakie... Jezuniu, jakie to jest słodkie. Misie, ale świetne. Zobacz. Ale króliczki jakie, ale piękne. Tutaj są ptaszki. Popatrz, jakie widzisz? Do karuzeli. Czekaj, bo mi to wszystko leci. Ale śliczne. Ja nie mogę. Patrz, jakie piękne. A tu jaki cyrk. Nie wiem, czy wy widzicie. Kwiatuszki. A te jakie piękne. Kurczę. Jakie to słodkie. Patrz. Później będziesz oglądała wszystko. Tu są misiaczki w balonach. Jakie świetne. Czekaj, odłożę znowu tam. Tu jakie serducha.
Też inne zwierzątka.
Tak, kochani, też inne zwierzątka. A te jakie tagi piękne. To jest... I to jest dwustronne. A czekajcie, a tamto? Nie, tamte są jednostronne, a tu jest dwustronne. No, ale śliczna ta strona też jest. Bardzo ładnie to będzie wyglądało. Ale piękne róże. Matko kochana. I jednostronne. Nie szkoda. Nie szkoda, że drugiej strony. Tu jakie piękne tagi. Aha, i tu jest dwustronny już. Ale śliczne papiery. Kurde, ja nie widziałam takich kolekcji. Nie widziałam tego. Co to w ogóle jest? Magiczna kartka. Ale piękności. Matko jedyna. O kurcze. <clears throat> Dziecko stoi. Jakie to jest zarąbiste.
Kurde, ale to jest świetne. Jezu, Mariola. Fuh. Dzięki, dziewczyno. Och, kurde, ale to jest piękne. To się błyszczy, wiecie? A to jest w ogóle jakby było posypane, no nie wiem, piaskiem takim, takie fajne to jest w dotyku. Ale świetne. Czekaj, tam odłożę, bo teraz tu mam... Aha, bo tu dwie wzięłam kartki. Jakie śliczne, ale słodziaki. Jakie słodkie kwiatuchy. Tutaj są kółeczka. Przepiękne są te kolekcje. No coś pięknego. Patrzcie, a to jest to samo, ten sam motyw. Czekajcie, bo ja już w tej chwili poplątania z pomieszaniem dostaję. O, tu się jeszcze jedna kartka z tego jeszcze. A ta jak się mieni. Widzicie? No. I taka wyciśnięta też, o widać trochę, że jest taka wypukła, wyciskana. A to jest dokładnie to samo co to, tylko że ten jest gładki. Ale świetne połączenie będzie. Ja nie mogę. Ale kapitalne. To jakie piękne. Matko jedyna. Ale przepiękne papiery. Fu, i to dopiero początek. No dobrze, daj. Ale te to chciałam otworzyć, Adelin. Dobrze? Poczekasz chwilkę, jeszcze wezmę te, co są otworzone. O, tutaj już. Patrzcie, te też są wypukłe. Błyszczy się. Poczekasz chwilę, wyjmij z woreczka, poproszę, dobrze? Wyjmij mi z woreczka. <gasps> Kurde, ale to jest piękne. Matko jedyna. Ależ przepiękne papiery. Coś pięknego. Ale śliczne. Ja już się powtarzam, wiem o tym. Wiem, ale słuchajcie, co jeden to piękniejszy. Uwielbiam te kolory w ogóle. Jest coś fantastycznego. Ale piękności. Nie wzięłam dwóch? Nie. Tu już wzięłam dwa. I tutaj jeszcze są takie, nie wiem, czy wy coś widzicie, czy nie. Staram się, żeby to było widać, ale... Ten tak, ale przepiękny ten tak jest. No dasz mi Adelin teraz?
Ten.
Dobrze.
Najpierw
Dobrze, najpierw to. Proszę bardzo. Następna kolekcja. Zobaczcie, jakie to jest piękne wszystko. Wow! A ten jaki fajny. <laughs> Z dziurkami.
No, ale świetne. Tu się powtarzają. Tu też kwiatuszki i takie kwiatuchy. Te są jednakowe, to je, bo to nie chcę wam przedłużać znowu. Tutaj są kwiatuszki też przepiękne. Te są w innym kolorze troszkę. Ale świetne. Ja nie mogę. Kurczę, jeszcze żeby ten zegarek był trochę większy. Żeby on nie miał 24 godzin, tylko takie jakieś, nie wiem, 48 na przykład. To już by było <laughs> całkiem super. Człowiek by nie wylazł z tego, ze swojego kąta. Bo naprawdę są przepiękne papiery. Milion pomysłów od razu się ciśnie do głowy. Tylko jeszcze czas, żeby było. Ale już niedługo dzieci mają wakacje. No i będę mogła nadrobić sobie zaległości. Przepiękna kolekcja. Ale piękności. Ale piękności. Pokażesz to drugie, Adelina? Dziękuję. I tu mamy z DP Crafta kolekcję tropikalną. Ale... A, już Adelina oglądała. Ale papugi świetne. <laughs> I tu widzicie.
Pugi, pugi.
Ugi bugi dla papugi.
Papugi, papugi.
Tu są kropeczki, tu są... Ale świetne.
Ale świetne.
No chyba mam papugę w domu, wiecie? Bo zaczyna powtarzać po mnie, co ja mówię.
Chyba mam papugę. Chyba mam papugę w domu. To wiecie?
No. Ale piękne. Jaka super kolekcja.
Ale piękna, jaka super.
Wygonić cię stąd? Będzie mnie tu przedrzeźniać. <laughs> Ale jakie piękne, zobaczcie. To są te... To są flamingi? Chyba flamingi. No bo to nie pelikan. Ale wstyd. Wiecie co, zapomniałam. I tutaj są do wycięcia takie malutkie obrazeczki, ale świetne. A tutaj tagi. Ale kapitalne. O, jakie kapitalne. Przepiękna kolekcja. Super. O kurczę, wiecie co?
Ja nie mogę. Czy wy to widzicie? Czy wy to widzicie? Ja cię kręcę. Lemon Craft. Wow. Ja pierdziu. O kurde. O kurczę. Ja nie mogę. Chyba się zaraz poryczę, wiecie. Jakie piękne. O kurde. Coś pięknego. Everybody Spring. Lemon Craft. Ja nie mogę. Ty mi tu nic nie ruszaj. Ale decha. Zostaw to.
To się ci przyda?
Przyda mi się, wszystko mi się przyda. Ale piękności. I tutaj tagi są do wycięcia, ale świetne. I serwetki. Ale kapitalne. Kurde, ależ to jest piękne. Adelin, bo dostaniesz w pupsko, tak zwane. W tylnią część ciała dostaniesz za chwilę. Byśmy to kuczać. Zielona decha. Uwielbiam deski. Są super. A to jakie? No coś pięknego. Tu i jeszcze to. O, tu jeszcze jest też strona, można ją wykorzystać. Chociaż szczerze mówiąc, pewnie i tutaj można wykorzystać też papiery. Ale świetne. Matko kochana. Ja to tutaj położę. Dechować później. Fuf, Mariola, brak mi słów. Dziewczyno. Ja i tak się do ciebie jeszcze odezwę. <clears throat> Za chwilę cię wygonię stąd, zrozumiałaś? Wyjdź stąd, wyjdź stąd. Adelin, wyjdź stąd. Patrzcie. To jest moja wymarzona kolekcja. Ja nie mogę. Ale coś pięknego. Ja nie wiem, czy ja to gdzieś <laughs> użyję, bo mi będzie szkoda. Będzie mi szkoda tego <laughs> użyć.
Matko jedyna, ale coś pięknego. Wy znacie już tę kolekcję. Pewnie ja ją mam pierwszy raz u siebie. I jest normalnie coś fantastycznego. Zapiera, normalnie dech mi zapiera. Te kolekcje są przepiękne. Ja nie mogę. Jak zrobię coś z tego, to na pewno to będzie tylko dla mnie. Jakiś album sobie w końcu muszę też <laughs> zrobić. O to mówią szewc bez butów. Kurde, jakie to jest piękne. Szewc bez butów chodzi. Tu jest krateczka jeszcze. I też przepiękne to się połączy wszystko razem. Jezu, Mariola, ja Ci serdecznie dziękuję. Dziewczyno, żeś mnie zaskoczyła. Aż mnie zatkało. Wszystko jest przepiękne. Jest naprawdę coś fantastycznego. To, co ja Ci wysłałam, to jest takie malutkie przy Twoim. <laughs> Więc na pewno, na pewno coś dostaniesz jeszcze, coś Ci doślę, bo to w ogóle nie wymaga, nie, to w ogóle nie podlega żadnej dyskusji, że coś jeszcze nie dostaniesz. Bo naprawdę jest <clears throat> coś pięknego. Naprawdę są papiery przepiękne, w ogóle wszystko, kwiatki, dodatki. Fuh. Dziękuję Ci serdecznie. Wam ponownie dziękuję za obejrzenie i za to, że jesteście ze mną. Może w końcu mi się uda <laughs> nagrać ten filmik i dokończyć ten album, bo już go kończę, kończę i zawsze coś jeszcze wypada. Postaram się go naprawdę skończyć do niedzieli, czyli do jutra, bo dzisiaj mamy sobotę. I już w poniedziałek powinnam coś nagrać, albo nawet w niedzielę wieczorem nagram i wtedy już pokażę Wam to, co zrobiłam. No a później już będę sukcesywnie pokazywać to, co będę tworzyć z tych przepięknych papierów, które dostałam w Happy Mailach. Dziewczyno, dziękuję Ci naprawdę bardzo, bardzo serdecznie. Jest coś pięknego, co przysłałaś. Z Wami się żegnam i do następnego. Pa!